Cześć, witajcie. W ostatnim filmie odnośnie kołowrotka mówiłem, że będę chciał nagrać Wam jeszcze filmik odnośnie wędki, którą też zamówiłem do feedera. Właśnie przyszła do mnie, chciałbym Wam zaprezentować ją i później, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda razem z tym kołowrotkiem po podpięciu. Także rozpakowujemy. Wędeczka zapakowana ładnie w bąbelki. Tutaj mamy fakturkę. Stawiamy. Jest to wędka Mistrala Lamberta Feeder, trzysta sześćdziesiąt długości, sto gram, yy, jeśli chodzi o obciążenie gramatura wyrzutu. Tak ona się prezentuje w opakowaniu i teraz ją weźmiemy, rozpakujemy. Sam jestem ciekaw, jak ona będzie się prezentować, ponieważ rozmawiając ze sprzedawcą, mówił, że jest bardzo fajnie wyglądająca, ma cienki blank, nie jest, nie jest taka gruba. Mm. Kolorystyka, może w ten sposób ją pokażę. Kolorystyka jest y, przypominająca troszkę tutaj ultrafiolet, wędkę z Mikado. Trzonek, rękojeść z korka. Kolejna część. I tutaj jeszcze mamy komplet trzech szczytówek. I ostatnia część. Tutaj widzimy, w komplecie jest trzy szczytówki o róż-, różnej gramaturze ugięcia. Chcę Wam zaprezentować, jak one się uginają. Może uda mi się. Najbardziej właśnie wygina się czerwona, zielona, żółta. Są y, żółta i zielona są z włókna szklanego, czerwona jest z włókna węglowego, z węgla. Dobrze, i teraz spróbujemy ją złożyć.
Weźmiemy sobie szczytóweczkę. Jak widzicie, jest dość dynamiczna. Sprawdzimy teraz y, możliwości nagięcia, jaką ma parabolę. Tak, teraz sprawdzimy, jak ona się ugina. Jak widzicie, fajnie pracuje. Tutaj w dolnej części blanku, dolniku ma jeszcze zapas mocy. Przypuszczam, że to fajnie sobie da radę z rybkami. Nie mówię małymi, tam dwa trzy kilogramy, ale, ale przypuszczam około dziesięć kilogramów też nie powinno być z nią problemu. Kwestia techniki holowania kołowrotka, hamulca. Wielu spraw technicznych jeszcze odnośnie samego holu. Wędka to jest jeden z nich. Ale widzimy, że, że posiada dość fajny zapas mocy tutaj w dolnej części dolnika. Czyli tak, zaprezentowałem Wam wędeczkę, którą kupiłem właśnie, firma Mistrall, Lamberta Feeder trzysta sześćdziesiąt długości, <clears throat> do stu gramów wyrzutu. Wędka, koszt sto dziewiętnaście złotych na Allegro. Wydaje mi się, że jak Wam zaprezentowałem, dość, dość fajnie pracuje cała wędka. Zobaczymy, jak ona się będzie spisywać nad wodą. A teraz chciałbym Wam na koniec pokazać właśnie kołowroteczek, który do niej zakupiłem i który mieliście filmik też widoczny. Jak on będzie się prezentował z tą wędeczką. Wydaje mi się, że tak jak widzicie, myślę, że będzie ładnie komponował się z całą wędką. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli komuś ten film był przydatny, pomógł, zachęcam do dawania kciuka w górę. Subskrybujcie kanał, aby mógł dalej się rozwijać. <clears throat> Jeśli ktoś taką wędeczkę posiada, napiszcie w komentarzach, jak w waszym wypadku ona się spisuje, jak, jak sobie radzi z rybami. Może jakie duże ryby udało wam się wyholować tą wędką właśnie. Będę sam ciekaw, bo ja jeszcze, tak jak mówię, nie miałem przyjemności nią wędkować. I myślę, że będzie, będzie fajnie się spisywała nad wodą. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za obejrzenie filmu. Trzymajcie się, na razie, cześć.